Witam na makiecie H0 Model USA Train. Dziś taki film o modelarstwie, w sensie naprawa, remont makiety. W dniu dzisiejszym niestety doszło do apogeum na mojej makiecie. Lokomotywy już nie chciały jeździć w ogóle, stawały na rozjazdach, czyli na zwrotnicach. Prąd nie dochodził na całej praktycznie linii kolejowej, a winowajcą były zwrotnice, w zasadzie iglice, które już nie przewodziły prądu. Może ja tutaj pokażę, już zacząłem rozbierać część <clears throat> torowiska. Jutro rano zdejmę tabor kolejowy USA, schowam do pudełek, porobię zdjęcia torowiska, poobliczam, ile potrzebuję torowiska w sensie metrażu, jak i ilości torów, zwrotnic i torów podłączeniowych. Rozbiorę całą linię kolejową. Te tory trafią już do śmietnika, nie będą do niczego potrzebne. Zakupię nowe tory, <clears throat> ułożę nową linię kolejową, może coś poprzerabiam, ale raczej będzie tak jak w tym momencie zachowany układ torowiska. I jest to w zasadzie ostatni filmik na ten tydzień. Przez okres tygodnia, półtorej tygodnia nie będzie nic nagrywane na makiecie, ponieważ będzie remont linii kolejowej. Gdy skończę remont linii kolejowej, posprawdzam wszystko, jak lokomotywy jeżdżą na nowo, na nowych torach, <clears throat> na mojej makiecie. Wtedy będzie pierwszy przejazd techniczny, inauguracyjny taboru amerykańskiego na nowym torowisku. Zobaczę, może coś pozmieniam, ale raczej będzie tak jak teraz. Układ pierwotny torowiska, tak jak w tym momencie jest prezentowany. Tu już skład techniczny czeka na zebranie starych torów. Jutro będzie wszystko rozbierane. Jutro porobię zdjęcia. Poobliczam sobie cały metraż torowiska i ile potrzeba tego wszystkiego. Zrobię zakupy internetowe, czyli online. Przyjdzie to do mnie i w połowie tygodnia, koło weekendu będę naprawiał, remontował całą linię kolejową. A w przyszłym tygodniu jeszcze będzie mała prezentacja. Przyjdą mi 3 wagony pullmany amerykańskie specjalne typu Prezydent.
ze Stanów Zjednoczonych. Najprawdopodobniej przyjdzie to do mnie w poniedziałek bądź środę najpóźniej. Będzie prezentacja, ale niestety nie będzie to już na torach prezentacji. Te wagony będą musiały zaczekać na swoją kolej, ale myślę, że jak właśnie <clears throat> naprawię cały układ torowy, w zasadzie położę nową linię kolejową z nowymi torami z Mechano, wtedy właśnie inauguracyjny przejazd rozpoczną te wagony prezydenckie typu Pullman, które będą prezentowane na moim kanale H0 Model USA Train w przyszłym tygodniu. Będzie tylko unboxing, czyli rozpakowanie, pokazanie szczegółów, opisanie wagonów. Później właśnie one będą uczestniczyć w przejeździe inauguracyjnym, czyli początkującym na nowych torach, na nowym torowisku. Te wagony będę musiał troszeczkę poprzerabiać, ponieważ tam będą inne sprzęgi. Ja to wszystko wytłumaczę podczas prezentacji. Dzisiaj tego nie będę tłumaczył. Przerabiam to sobie na spokojnie po remoncie torowiska i życie na makiecie wróci do normy. Od jutra do odwołania komunikacja zastępcza, dwa autobusy przy stacji kolejowej. Tabor kolejowy będzie pochowany. W tygodniu sobie poczyszczę lokomotywy. Wszystko. I tak to właśnie będzie na mojej makiecie. Jest to w zasadzie ostatni filmik na ten tydzień. Życzę dobrego weekendu, udanego tygodnia, a ja sobie życzę owocnej naprawy torowiska na mojej makiecie. Do usłyszenia, cześć, na razie, pozdrawiam, H0 Model USA Train.